Witam, tu PUMAKOTGPS. Zaczynamy kolejny instruktaż, jak wymienić dysk twardy oraz oczywiście pamięci, zwłaszcza tym razem w Lenovo ThinkPadzie R61. Z drugiej strony mamy przy każdej śrubce taki obrazek z pamięcią, z klawiaturą i tak dalej, w zależności co chcemy sobie wymienić. Jeżeli chcemy wymienić pamięć, to tam są takie obrazki wyglądające jak kość pamięci. Przy każdej śrubce, którą musimy wykręcić, jest taki obrazek, więc wykręcamy tylko te śrubki, przy których jest obrazek jak kość pamięci. Takie znakowanie, te obrazki to jest bardzo fajna rzecz, bo nie musimy odkręcać niepotrzebnych śrubek. Po odkręceniu wszystkich śrubek policzmy, ile ich powinno było być, żeby potem nie zgubiło się nam któreś, czyli jak odkręcamy 5, to 5 kładniemy sobie do jakiegoś pudełeczka obok. Potem obracamy laptop na drugą stronę i tą klapę z przodu z touchpadem podnosimy do góry. Pod nią będą dwie kości pamięci. Wyciągamy oczywiście zaczynając od górnej. Odginamy zawiasy na dwa boki i wyciągamy dość stanowczym ruchem w kierunku siebie. Wkładając, proszę sprawdzić dokładnie, z której strony jest wycięcie, żeby nie wpychać na siłę. No i pamiętajmy, wkładając robimy na odwrót, czyli pierwsza jest ta na dole, a następna jest na górze. No bo ta z góry zasłoni tą na dole. Wpychamy dość mocno w kierunku klawiatury. Zapinamy, zatrzaskujemy. Sprawdzamy, czy nam się nie wypięła taśma, która jest podpięta obok pamięci. Dlatego podczas wymiany tych pamięci to staramy się ją nie odpinać, bo czasami te taśmy ciężko później się wpinają. Zamykając, dociskamy od strony touchpadu w kierunku klawiatury, żeby obracając teraz na drugą stronę laptop nam się ta klapka nie otwierała, warto sobie przykleić dwa kawałeczki taśmy zwykłej, izolacyjnej. Kolor nie gra roli <laughs> oczywiście, z jednej i z drugiej strony. To nam zdecydowanie ułatwi sprawę, kiedy będziemy chcieli obrócić na drugą stronę laptop, żeby przykręcić wszystkie śrubki. Bo przedtem ta klapa się trzymała dość mocno, ale potem jak ją otworzyliśmy, to ona się robi raczej luźna.
Po obróceniu na drugą stronę wkręcamy w te same miejsce, oczywiście jak poprzednio, gdzie są obrazki z kością pamięci. Po wkręceniu wszystkich śrubek patrzymy, czy wszystkie miejsca, w których śrubki powinny być przy obrazkach. Jeżeli są, to czyli wszystko w porządku. Pozostaje nam tylko się cieszyć z nowych pamięci czy nowych innych podzespołów, które wymieniamy. To na tyle. Dziękuję za oglądanie. Proszę lajkować, subskrybować, komentować, komu się podoba, komu nie. Zapraszam. W następnym filmie będziemy wymieniali pamięci i dysk twardy w HP Pawilionie 15. Pozdrawiam, dziękuję.